No witam was. Oto jesteśmy w kolejnym odcinku w karczmie. Rozmawiamy z Izabelą.
I have something for you.
Ona znowu tutaj pije.
Ooh, what's this? Oh, isn't that just the cutest thing?
Dajemy jej okręt.
You can't see it, but below deck there's a perfect replica of you with a dozen.
You tease. <laughs> I'm sure there isn't. Thank you, Hawke.
Proszę. Izabela coś od nas chce.
Why do you always win at cards?
<laughs> Because I cheat, kitten. <laughs> This trinket, it's... Don't bet anything you're... A jigger of your finest whiskey for my friend over here. The Hanged Man's finest isn't much, but it'll get you just as drunk as anything you'll find in Hightown.
O, whisky. Bourbon. Dzięki.
That's generous of you.
What's coin if not...
You could save up to buy.
There you go. I thought I'd have to watch myself around you, but as it turns out, you're all right.
Tylko w porządku? Jak to?
What do you mean, I'm all...
You don't judge people. If I had someone like you on board my ship when the storm hit, maybe we wouldn't have been shipwrecked.
Oj, trochę się tnie, jak widać. Nie liczyłbym na to.
Maybe you would have been shipwrecked sooner.
Are you? I suppose I'll have to...
No dobra. Sobie z nią pogawędziliśmy, poflirtowaliśmy.
What makes this relic of yours so valuable?
Idziemy pogadać z Varrikiem.
The same...
Ten tutaj grzeje twarz.
Hawke, I've got some news. You might not want to be near anything breakable when I tell you, though.
O. Napijmy się.
Why don't I buy you a pint and we'll talk?
You just keep making this harder.
<laughs>
I've had an ear out for Bartrand. After the deep roads, he ran to Rivain, probably because he knew I couldn't track him.
O, informacja o Bartrandzie. Rivan. <laughs>
But I hear he might be back in Kirkwall. He called in loans from a few of his contacts in Hightown.
Wiesz, gdzie jest?
Was he staying?
If my information...
Ma tam dom.
Which gives us a good shot at having a word with my dear...
A to na pewno Bartrand?
Would Bart...
I think we... There's a much better market here for that trinket he stole.
Złóżmy mu wizytę.
I've really missed.
I agree. Bianca's been missing him. Let's stop by his new house. Welcome.
Okej. Zrobimy mu wjazd na chatę.
That's not a
Ale chyba zmienię... No nie wiem. Tak, w sumie wezmę Varrika.
I co my tutaj mamy? Sprawa rodzinna. Andres Awelina, sprawa rodzinna. Uaktywnij zadanie. Chyba w górnym mieście, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj nie, tutaj nie. O, świetnie. Pójdziemy tam w nocy, żeby się wystraszył. No, już nas atakują, kurde. Kto to jest? Znowu ta laska? Nie wiem, szczerze mówiąc nie znam motywu, dlaczego nas atakują i o co tutaj chodzi, no ale tak to już bywa czasem w tej grze. Okej, atakuj, atakuj. Coś tutaj wybuchło. Jakiś frag grenade. No i biegniemy. No, to może być ciekawe z tym Bertrandem, nie sądzicie? Tak nas zostawił w głębokich ścieżkach. Bezczelnie zamknął drzwi. Ale mamy spory kawałek jednak w tym mieście do przebiegnięcia. O, i to jest koło tej willi, w której przed chwilą byliśmy. O, i tutaj. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Zapiszę. W miarę jakby było bardzo trudno. I wchodzimy.
Bartrand really hasn't done much with this place, has he?
I don't get it. My sources saw people making deliveries here just a week ago. This looks like it's been empty for months.
Rozejrzyjmy się.
This is still our best lead.
My thoughts...
Oho. Jakieś Araby.
So that's how you greet your brother, is it, Bartrand? Fine. Say hello, Bianca.
<laughs> Jejku. Ale mam ochotę tak w nich tutaj wjechać. O kurde. O kurde, zobaczcie. Tylko on tutaj jest. No ale spoko.
Bartrand! I'm coming for you, you nut-humping bastard!
<laughs> Widzieliście? Jak ich zrobiłem? No to teraz walniemy ich lancą. Oj, myślałem, że dwóch trafię.
Bartrand!
Schowam się tutaj.
I'm coming for you, you nut...
Okej. Teraz flakon.
For you, you nut-humping bastard! Bartrand!
Tutaj skurczybyk się.
I'm coming for you, you nut-humping bastard! Don't give him an inch!
Kurczę. No, co za sukinkot.
You want a
Wow, ale się ustawili. To był wasz wielki błąd.
piece of me?
Okej.
I'll take you all! Aim for the throat!
Jezu, ile ich tu jest? On sam ich tutaj pokona? No pewnie, że pokonamy. Idzie kolejny strażnik, no to smrodem w nich. O, takim toporem.
You want a piece of me?
Tutaj się ślicznie ustawili, zobaczcie. Ojej. No, nie zazdroszczę wam. Bo ja teraz pojadę w was lancą. Aaaa. Krwawo. Szybko mu się wytrzymałość na szczęście odnawia. A czy to kiedykolwiek się skończy? Czy oni tak dalej będą tutaj zasuwać?
Bartrand! I'm coming for you!
Jezu. Okej. Dawaj. Pał. O kurde. <laughs> Ja nie mogę.
Oh, Varric, please forgive me, my brother. I was just jealous of you.
Ale ich rozpieprzył.
How could I ever compete with you for Mother's love?
You're strong and handsome, and so very smart.
No.
What?
Why lie now about this? What have you to gain?
What do you want from me? I broke in, I found my brother, and it was <laughs> awkward. Family business.
No. I think there's more to it.
<sighs> Fine. You want the gory details? I'll give you the gory details.
No. Dawaj nam te szczegóły. Bom ciekawy.
No i co? Ej. Śmieszne. On to wszystko wymyślił. Tak naprawdę to tutaj weszliśmy do tej. Jezu. No dobra.
These corpses aren't even stiff yet, Hawke.
Oszalały strażnik.
Somebody's been in here today.
Okej. Forsa.
What did my brother do to these men? They were completely out of their heads.
No to szukamy Varrika. O! Oszalały komendant. Brzmi nieźle. Commander Shepard. Strasznie mocny.
You need to die.
Anders tutaj już zasuwa. Anders, piorun. Burza.
Most unwise.
Take breath, Hawke. You do get results, don't you?
No dobra, dobra. Komendant padł. Ale tu jest ich jeszcze więcej. Ale na szczęście mam coś takiego jak burza.
Let us see.
Trochę to mało dało, szczerze mówiąc, ale okej.
Now we shall see.
Kurde, w pułapkę wlazłem. Świetnie. Tutaj jeszcze jeden nas atakuje. Się schowam tylko przed łucznikami. I dobijamy, dobijamy. Wezmę sobie jeszcze psa. Żeby się nasz cukierek nie nudził.
Enemies have fallen before us.
No niezłe bydle, no. Długo się utrzymało. A to co jest? O nie, fuck, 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 spieprzać. Ojej, w jaki smród weszli. Ale on ludzi wynajął. Ale to ma coś wspólnego z tym artefaktem, który znalazł w tamtej świątyni. W głębokich ścieżkach. Bum. Walnęliśmy go w tyłek.
Dobrze. I dokończ.
That's a lot of blood.
No, nie da się ukryć, to dużo krwi. I tu są jakieś ciała.
Bartrand, what have you done?
Tu są jakieś ciała, skrzynki z rzeczami.
I don't think I can do that.
Może Varric.
That's not really my thing.
Nie, Varric nie otworzył. Co tu jeszcze można zbadać? Można zebrać złoto. Tą skrzynkę. Czy ja tu wchodziłem? Wchodziłem tu. Ale tutaj nic, nikogo nie ma. Dziwne w sumie. Ale pójdziemy zbadać resztę.
Watch where you step.
O wow.
I love doing that.
Pułapka. Oszalały komendant, super. Dobra, ja się tutaj zajmę łucznikami. Ale wlazłem w pułapkę. O. O. Pał. Dobra, Varric, ty tutaj już się... Niebezpiecznie ci się to zrobiło. <laughs> Tutaj typ mnie goni. Tutaj jak widać ładna burda. Cześć! A w nich, moi mili państwo, walniemy bombę. Granaty. Okej, oni tam sobie już poradzą. Ja tutaj pozbieram śmieci.
We move again.
O kurde. Niezły jest ten komendant, trzeba przyznać.
Much more of this, and all I'll be able to do is bullshit.
Wow. Rzucimy na niego burzę.
O, lodowy atak na niego dobrze zadziałał. No i w końcu padł.
Varric? Is that you? Praise the ancestors.
Hold up. I know this man. He's Bartrand Stewart. Hugin, what happened here?
Gospodarz.
Varric, your brother. That statue he brought out of the deep road. I've been hiding in here, but the guards, they're like crazed animals. I didn't dare go past them.
Co zrobił pan Bartrand?
Everyone in...
What did he do?
He's been forcing them to eat lyrium.
Kazał im żreć lyrium.
He says he's...
Bartrand's not exactly a nice guy, but this doesn't sound like my brother.
Gdzie jest posążek?
You said he's...
I don't know. It's why we came back to Kirkwall. On his better day, but the minute it was gone, he got worse.
A służba?
I haven't seen...
I don't know what they're dead but...
Nie żyją.
What do you...
Just whoever... Whatever you find in that room. Varric.
Gdzie jest teraz Bartrand?
I'll find Bart.
Thank you. Maybe there's... Bartrand took the servants and locked himself in on those sodding...
Then we go in after him.
No dobra, więc się zamknął w gabinecie. No ale pójdziemy teraz do gabinetu. Ale to już w kolejnym odcinku. Także jeszcze tutaj pozbieram tylko nasze złote rzeczy. Kufer. I jesteśmy gotowi do wejścia do jego komnaty, więc zapisujemy grę. No i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Pozdrawiam was, cześć!